Kolejny dzień bez Bellinghama, ale życie jakoś leci. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, mamy czwartek, odbieramy nagrody za Ligę Elitarną. Mówiłem, że chcę trochę wcześniej się wbić do tej ligi. Nie wiedziałem, że tak szybko ten sezon leci. Bierzemy opcję niewymienną, bo mówię, niewymienny Zinedine Zidane, prawda, to będzie bardzo dobry zawodnik, ale może wreszcie poleci jakiś czerwony pik. Pik, który mógłby trafić do mojej drużyny. To może być Kylian Mbappé, to może być Krunić 86. Dobrze wytypowałem we wczorajszym filmie, bo koniec końców postawiłem na Milan i to Milan wygrał. Kilka kart mi tutaj zalegało po ostatnich openingach, dlatego wrzuciłem je w Rabiota i tym samym Francuz został ukończony. No jako, że ma się pojawić Marchisio w paczkach, prawda? Przepraszam, w SBC zostało to zlikowane wczoraj. To wydaje mi się, że taki środek pola złożony właśnie z Rabiota jako środkowego pomocnika defensywnego oraz Marchisio, takiego bardziej ofensywnego, może funkcjonować bardzo fajnie. No już go zacząłem, to go skończyłem, a co jak co za dwa składy, patrząc na te statystyki, jego wzrost, 5 gwiazdek słabszej nogi, uważam to za promocję, no on musi być w grze dobry. Dobra, dzisiaj takie pomarańczowe ledy, bo mam zamiar trafić potężnego tytana, tak po prostu, czy to bohatera, czy to ikonę, lecimy. Pierwszy walkout niewymienny to będzie Thibaut Courtois, potężna ocena. I jeszcze na was, mam tylko nadzieję, że ten Marchisio w miarę szybko się pojawi, żeby Diogo Jota, żeby te karty przepalać. Diogo dostał już ten upgrade, ale mógłby Liverpool wygrać chociaż jeden mecz w Premier League, żeby dostał kolejne ulepszenie. 9 duplikatów i no tak, fajne oceny, żal to quicksellować, na szczęście nie muszę. Pozostałe paczki o wartości 50 tysięcy, też zaraz sobie zrobimy rozbudowę 83 plus razy 15. Jedną otworzę dzisiaj, jedną na jutrzejszym streamie. Chyba przepalałem przed chwilą Rodriego na Rabiota, mam taką... A nie, przepraszam, jutro nie będzie streama, bo nie będzie mnie. Mamy tutaj duplikat De Jonga. Jeszcze paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, zagramy mecz i po meczu otworzymy tę potężną paczkę 83 plus. No jest to Højbjerg, klasyk. Żadnego nowego gracza wczoraj w wyzwaniach budowania składu nie zobaczyliśmy, po prostu doszły te paczki rozbudowy, prawda? Jak widzicie, jestem dosyć wysoko w rankingu, ale wczoraj trafiłem na gościa, w ogóle naprawdę ten matchmaking jest zrąbany. No wydaje mi się, że uczciwe byłoby trafianie na ludzi, tak wiecie, maksymalnie plus 20, plus 30. Trafiłem na gościa, który miał skill rating 670, oczywiście przegrałem 1-6 albo 1-5. I później sobie sprawdziłem jego nick, to grał na FGS-ach w zeszłym sezonie, czyli na tym turnieju dla osób, które wbijają co najmniej 1000 skill ratingu. Jak najbardziej rozumiem, że prosi tak szczebel po szczeblu sobie wbijają te punkty skill ratingu, ale kurczę, to jest za duży przeskok, tak powoli, dajcie mi teraz rywala, który będzie miał 530, bo chyba ktoś w to jeszcze gra, prawda? Dzisiaj sobie sprawdzimy wypożyczonego Cantonę, bo tak jeszcze szukam złotego środka. Izak... O Jezu, nawet na ławkę go nie dałem, przepraszam. No niestety, jak sami widzicie, były problemy z nagraniem, dlatego nie pokazuję wam meczu, bo był po prostu tragiczny, ale na szczęście wygrałem. Dlatego jeszcze raz, przepraszam, że będą ścinki, ale otworzyłem paczkę 15 razy 83+, a następnie zrobiłem 10 pików 82+, a potem mecz. Nie mrugajcie, bo to jest legendarny moment. Może jakiś bohater z wysokiej półki, to jest walkout, to może Kylian wreszcie. Nie, to Harry Kane.
Oceniony na 9,89. No nic, no nie ma tutaj gwarancji w końcu karty specjalnej, a może w środku się ktoś kryje. Dwa informy, Fekir, Sommer, Navas, Stones, Lemar. Pięknie to wygląda, mam nadzieję, że było warto przepalić ponad 100 rzadkich zawodników. Zaczynamy. Pierwszy pik daje mi cudownie Ferrana Torresa. Pewnie go przed chwilą przepaliłem. Jeden walkout, tak po prostu, nie? Kondogbia, nie biorę tych duplikatów, bo po prostu nie ma co z tym troszeczkę robić. O Jezus, i to jest ten lepszy Lam! No to jest właśnie to! Czy potrzebowałem go? No słuchajcie, taka ikona zawsze mile widziana. On musi z 300 kosztować, 400 nawet, no i 150. To jest kurde to i on ma alternatywną pozycję SPD. To jest właśnie to, czego brakowało na tej gorszej. Nie wiem, no to jest już chyba znak, żeby dać odpocząć Trentowi, jeśli dwa razy trafiam taką ikonę. No pięknie, naprawdę pięknie, ale to jeszcze nie koniec, prawda? No może jednak, ale ja już nic nie oczekuję. Było warto przepalać to, ale może jeszcze coś, no Darwin Núñez, życie jest piękne, dwóch Urugwajczyków, jeny. Dobra, 5 fików do końca, może to się wydarzy. Andy Robert, nie no, naprawdę najlepsze player piki w historii. Kto jest następny? Toni Kroos 88. Oj, Marchisio będzie tutaj wkrótce witany kwiatami i wszystkim innym, czym się da. Drugi Sommer niewymienny. Kto jest następny? Loris 87. No i teraz na zakończenie jakiś bohater? Może być Patricio w końcu. W życiu chyba był kiedyś bohaterem. Ale ten Philipp Lahm, no już powiem wam naprawdę, jak to kurczę rozwiązać? No tak wyglądają te dwie karty obok siebie. Plus 2 obrony, plus 2 fizyczności. No ten Gvardiol tutaj nie pasuje, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ale jednak Nkunku robi takie rzeczy. Może nie są to najlepsze liczby, ale mam tylu napastników, że to się po prostu rozkłada na każdego. I tak jest, zagramy sobie jeszcze jednego Rivalsa, przetestujemy nowego Filipa Lama, tylko jak widzieliście już sobie jakąś inną koncepcję szykowałem, ponieważ tam przez 5 minut jeszcze mówiłem o tym, że w związku z tym, że wychodzi Marchisio, to może pójdziemy w kierunku Ligi Włoskiej i nadal będę nad tym myślał, tylko kogo ja tutaj miałem, prawda? Park Ji-sung go jeszcze oczywiście nie sprzedałem, nikogo nie sprzedawałem, ale tak myślałem, nie? Że ten Antonio Di Natale, Marchisio, no nie wiem kto jeszcze, na pewno, nie no, Kaką dalej gramy. Nie wiem ile on jeszcze tutaj wytrzyma, ale jeszcze jeden mecz Cantoną chciałem zagrać, bo no niestety został mi jeden mecz wypożyczenia w tym meczu, który grałem, kurczę, no zdobył hat-tricka, nie mam jak wam tego pokazać, dlatego Izak leci na ławeczkę i mam nadzieję, że też uda się fajnie pokazać, uda się wygrać. Tokyo Revengers, no mam nadzieję, że na nikogo z Tokio nie trafiłem, było piękne 8 pingu, Mendy w bramce z Koulibalym, czerwony De Bruyne, Griezmann, Mbappé. Okej, ofensywny w miarę zespół, myślę, że może to być ciekawe spotkanie, bałem się, że zobaczymy Jairzinho, nie ma go tam, chyba że nie no, nie ma tej sympatycznej czupryny nigdzie. No to ostatni mecz wypożyczonym Cantoną, byleby rywal nie wyszedł przy remisie, bardzo chciałbym nim zagrać, no mówię, on kosztuje 3 miliony. Wystarczy sprzedać Kakę, prawda, i Erik trafia do naszego składu. Wow! Co jest?
Więc jeszcze tak o Lidze Mistrzów, bo naprawdę nie wiem, co wam powiedziałem, a czego nie. Wydaje mi się, że za dużo nie było. No szczerze myślałem, że Real wygra troszeczkę wyżej, ale tu rozklepał, choć szczerze myślałem, że będzie tam strzelał Mbappé. Mówię, typowałem większe zwycięstwo Realu Madryt. Myślałem, że po czerwonej kartce Chilwella coś tam, nie wiem, no może do 3 dobiją, ale i tak 2-0. No Chelsea jeszcze nie wygląda. Mają fajne nazwiska, ale to trzeba jakoś ułożyć. Jeszcze trochę brakuje do tego ułożenia. No chyba dopiero w przyszłym sezonie, gdy też stały menedżer się pojawi, to wkroczą na jakieś dobre tory. Żałuję, że nie widziałem tego meczu Napoli z Milanem. Widziałem tylko bramkę Brahima Diaza. Aż kurde, widząc to, co zrobił, pożałowałem, że nie zrobiłem SBC o niego. Ale jak on się zabrał z tą piłką, co za zwinność, to podanie, po którym to padła bramka, naprawdę chyba jedna z najładniejszych, w ogóle tak naprawdę to może być typowane do chyba jednej z najładniejszych bramek w tej edycji Ligi Mistrzów, jeśli chodzi o taką całą akcję. Mega to wyglądało, no i zobaczymy, co będzie w rewanżu, prawda? Rewanż na stadionie Napoli, żadne bramki tam na wyjeździe czy coś się nie liczą, to jest według mnie duży plus tych rozgrywek, więc nic się nie stało, że nie strzelili, nie było też Osimhena, na pewno kibice muszą liczyć na to, że się wykuruje. No nie wiem, zobaczymy, wszystko zależy od tego naprawdę, czy będzie zdrowy, czy też nie, bo jeśli nie będzie zdrowy, to raczej w rewanżu nadal stawiam na Milan, co będzie ogromną niespodzianką. Cantona, ale on ma piękne przyspieszenie i teraz na zielonym miało być, ale okej, 2-0. Mam niskie posiadanie piłki, 39%. Rywal, no pewnie on podaje, on próbuje coś dryblować, tylko brakuje strzałów. Może teraz Marcus Rashford, no Jerzy Dudek z łatwością pokonany, tutaj wtopiłem, źle wcześniej podałem, ale może szybko odpowiem, bo to jest Cruyff do Nkunku i ten na zielonym. Ten Mendy nie jest jakiś pewny, szkoda, że nie było nikogo na dobitkę. Pyk, o to chodziło, tylko Kaka tutaj w roli skrzydłowego teraz. Aha, no tak, znaczy ja tak chciałem, ale teraz Ricardo, kurde, za mocno. O proszę, rywale podłącza swoich bocznych obrońców teraz do ataku. No dobrze, Jezus, czemu tak łatwo, jak mnie to irytuje, jedno proste podanie, nie ma w ogóle obrońców. Przeciwnik trochę oldschoolowo wprowadza Perisicia, który to był świetny na początku gry i to jest pomyłka. Gomes, Ketelar, przedłużamy to i proszę Diaby, wyprzedź, wyprzedź, wyprzedził Diaby. Proszę! Co to było? Aha, super, przekładanką sobie wszedł Marcus Rashford i co? I brameczki nie ma. Lecimy, teraz my. Ostatnia akcja należy do rywala, bo niestety Koulibaly też tutaj się pojawił. Nie, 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 nie podoba mi się ten remis. Dobra, strzeliłem 2 gole Cantoną w tym meczu, ale... Wow, 673? Nie rozumiem, naprawdę <laughs> uważałem, że na luzie go mogłem wziąć.
No ale dobra, skill rating rośnie, być może naprawdę uda się zrobić to 600. Erik, zagrałem tobą 7 meczów, 10 bramek, spoko. Kontynuuję jednak poszukiwania perfekcyjnego napastnika i może w następnym meczu, bo chcę jeszcze zagrać jeden, nie jestem zadowolony. A zagrajmy sobie Nazario, bo chcę zobaczyć, czy jeśli go trafię, to czy będę w stanie go dobrze wykorzystać. Golewce, bardzo ciekawa nazwa, to kogo ma, czy będzie może jakiś Santiago Muniez, czy coś Lucionowy Toure wypożyczony Wini, Antony Zizou, jeszcze ten Zizou na własność, niemożliwa ekipa. Nie ukrywam, troszeczkę zazdroszczę, nawet się cieszę, że w tym meczu używam wypożyczonego Ronaldo, no United dopiero co go kupił, pożyczam go sobie na jeden meczyk i czy rozpoczyna od zgliczowanego kick-offa? Nie, dobra. Nie, ale ten zespół jest autentycznie za mocny. Ciekawe, jak przeciwnik będzie grał, czy będzie używał jakichś schematów, czy będzie mnie normalnie klepał. Brawo Bruno, szkoda, że pod nogi przeciwnika, no i Antony, ojeny, za łatwo, za łatwo, Wini 1-0. Żałosna defensywa, dało się przed tym wybronić. To może być jeden z tych meczów, oho, już player lock leci, super. Ja pierdzielę, na kogo ja trafiłem, aż sprawdzę zaraz nick, bo robi player locki na środku boiska. To jest ciekawy okres na granie Rivalsów, bo dużo prosów jeszcze tak nie ma skill ratingu, który pozwala im brać udział w kolejnym turnieju, dlatego... Dobra, sprawdziłem, nie ma go w żadnych rankingach, więc po prostu musi być kozakiem, ale nie aż takim kozakiem, by rywalizować w turniejach. To jest fajne podanie do Kaki. Kaka najprościej... Ciekawi mnie, jaki on ma skill rating, nie? Bo jeśli... Przed chwilą uważałem, że jestem w stanie pokonać gościa, piękny German Ball 2-0. Przecież na razie, na oko, po tych 15 minutach, jeśli ten przed chwilą miał 650, ten musi mieć 700. Najgorsze jest to, że jak zrobię rage quit, to nie zobaczę, jaki ma skill rating, a to jest to, na czym mi teraz <laughs> najbardziej zależy, więc gramy do końca, niezależnie od wyniku. Proszę, niech to siądzie. Nie ma spalonego, leci Nazario. 8 milionów monet, przepiękne przyjęcie piłki, wow. Johan, może... Oho. Jezus, naprawdę to są takie zagrania. Nkunku! Brawo, Dudek! Na razie nie rozumiem, jakim cudem ten gość nie jest jakimś prosem. Po prostu patrząc na to, co on stosuje, jak gra. Dobra, niech zrobi teraz pułapkę offside'ową. Kurde, Nazario! Chciałbym strzelić 2 gole w tym meczu. Tak stracić 5, ale strzelić 2. No i dlaczego on już... Nie, to jest naprawdę... Ja nie rozumiem. Przejmuje piłkę, on już przełącza player locka na piłkarza, który jest 5 metrów od niego. Park Ji-sung z lewej nogi. Myślałem, że z prawej mogłoby to wpaść. No i znów ten player lock. Na szczęście koniec pierwszej połowy. Nie, nie wiem, naprawdę nie grałem jeszcze na kogoś takiego w tej grze, nie licząc Zalewskiego. Ale nawet Zalewski się tak nie pocił, robiąc te player locki. Wow, też zrobiłem player locka i jak piękne podanie wyszło. Może to jest mecz, który sprawia, że staje się lepszym graczem. Co podanie Nazario znów zablokowane, no bo ja za szybko strzelam, to jeszcze trzeba przycisnąć. 5 obrotów zrobić, nie? Ale dobra, tego podania przed chwilą do Capdevili bez player locka na stówę bym nie zagrał. Ta piłka by tak dobrze nie poleciała.
Uwaga! No gol! Precyzyjne wykończenie 3-0. O może to będzie ten moment. Nazario skleił piłkę dobrze do załatwienia dwóch obrońców. Tak, na pewno mi się to uda. No jeszcze do niego podałem i strata. Super mecz wybrałem na <laughs> grę Brazylijczykiem, gdzie nawet setki nim nie miałem. Ciekawe, czy spaliłem. Znaczy fajnie, że miałem... Nie, to jest... Diaby czy Ramos? Ramos leci, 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 ale tam jest Izak. Czy to będzie honorowa bramka? To... No Wajran oczywiście nie trafia w bramkę. Nie, no ten Vini. <laughs> Nie mam co robić, nie? Jerzy Dudek nas uratował i czy uratuje nas ktoś? Nie, bo no nie da się. Szczerze 4-0, patrząc na to, co tutaj się działo, to jest dobry wynik. Ja jestem z tego zadowolony. Uważam, że tam jakbym jeszcze bardziej przycisnął, może jedna by wpadła, ale co to w ogóle było? 687, nie no. Ja za to dostaję minus 10, to jest tragiczny matchmaking. Jak ja mam się wspinać, powoli stawać się lepszym? To jest za duża różnica, by coś chwycić od rywala. Ja uważam, że uczciwy matchmaking powinien być, nie wiem, maksymalnie 20-30 punktów różnicy. To też nie może być tak, że ja trafię zaraz na kogoś, kto ma 330 skill ratingu. Jak coś, to w kolejnym odcinku debiut Winiego, nie? Myślę, że to może być karta, która będzie robiła w moich rękach to, co robił jakiś czas temu Allan Saint-Maximin, prawda? Jego urodzinowa karta zdecydowanie w topce moich ulubionych kart w historii tej gry. Ja nie wiem, no nawet jak sobie oglądam gameplay prosów, jeśli on robi to wszystko, te player locki itp. I to mu nie przynosi żadnych efektów. Jak można tak grać, nie grając na jakichś turniejach czy coś? Ja się czułem, jakbym przed chwilą grał bez 9 palców. Nie, Robertsona 8-7 przepaliłem, no. Dobra, to może chociaż wróci do mnie, proszę. Nie, no taki dobry foderek na Danjumes. Dobra, do zobaczenia jutro, debiut Viniciusa, trzymajcie się, cześć.